Hades jest to bardzo ważna organizacja młodzieżowa, która działa w szkole. Został powołany przed 45 laty przez młodzież i dla młodzieży. Dzięki temu, że właśnie młodzież to zrobiła, mogę mówić, że przetrwał on 45 lat. Jest to zjawisko niespotykane, można powiedzieć, w szkołach naszego kraju, ale u nas jest. Hades daje wiele możliwości młodzieży, daje możliwość pokazania tych swoich uzdolnień, których nie da się pokazać podczas zajęć normalnych w klasie lekcyjnej. Młodzież w Hadesie może pokazywać, co potrafi, jeżeli chodzi o Zdolności wokalne, muzyczne, może pokazać swoje uzdolnienia aktorskie. Wszystko to można w Hadesie. W Hadesie nie da się nudzić. Jeden z absolwentów powiedział tak, że gdyby nie ta piwnica, to szkoła byłaby nudna, tak jak wiele innych. I chyba to jest prawda. Tutaj coś się zawsze dzieje. Tutaj młodzież może spełnić swoje oczekiwania, swoje ambicje i rzeczywiście może pokazywać to, co potrafi. I myślę, że ta inicjatywa, to zjawisko będzie trwało dalej, ponieważ młodzież tego chce, a my jesteśmy razem z nim. Hades to jeszcze można powiedzieć grupa ludzi, która znalazła się i w ciągu tych dziejów, historii całego Hadesu, dzięki swojemu zaangażowaniu, dzięki swojemu poświęceniu i pracy z młodzieżą właśnie mogła to spowodować, że Hades tak trwa.
Hades tworzyła pani Molska, pan profesor Jan Tarabuła, pan profesor Marian Korfel. To byli ci założyciele, jeśli chodzi o kadrę pedagogiczną. Natomiast byli uczniowie, matura 68-69, pani Cabaj-Gambuś, tak się nazywa założycielka, pierwsza gospodyni Hadesu. Pani teraz jest profesorem na Akademii Rolniczej.
Był to również pan Tadeusz Tarasiewicz, przysłał nam piękne pismo mailem, takie z życzeniami, ze wspomnieniami. Pani Jadwiga Nocoń-Kościółek, mieszka tutaj w Kazimierzy, pani stomatolog. Pani Maria Gołdyn, nasza sekretarka była ze szkoły. Także to była taka grupa <clears throat> ludzi, którzy praktycznie co 5 lat przyjeżdżali tutaj. Przysyłali te wspomnienia, organizowali. No i oczywiście no nie da się ukryć, no pani Molska to jest ikona Hadesu. 35 lat dyżurów, mnóstwo programów najrozmaitszych, mnóstwo pomysłów, taki dobry duch Hadesu.
Za 35 lat piątkowych dyżurów w licealnych podziemiach, odkrywanie talentów i otwieranie umysłów, dotykanie serc i kształtowanie wrażliwości, zarażania pasją pracy dla innych i z innymi, twórczą realizację wielu projektów artystycznych, 45. rocznicę powstania klubu przekazują dyrektor szkoły Hadesiacy. Kazimierza Wielka, 18 października 2013 rok. Tadeusza Łuszczyńskiego, opiekuna Młodzieżowego Klubu Hades przy Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Curie-Skłodowskiej w Kazimierzy Wielkiej, dyrektora liceum w latach 1992-2004. Za 17 lat dyżurów. 13. Osobą, która zasłużyła się bardzo dla Hadesu, jest pani dyrektor Janina Sadza, która 11 lat była związana z klubem. Zapraszam panią dyrektor tutaj na scenę. Dar przyjaźni, która trwa latami, dowcip i humor, które wzbogacały nieustającą wesołość, nazwaną po latach radością życia. Pani wicedyrektor Jadwidze Zieleniewskiej, która obchodzi w tym roku jubileusz dziesięciolecia pracy w Hadesie. Zapraszam panią dyrektor.
Za 10 lat dyżurów, stałą, wieloletnią, twórczą współpracę, wprowadzenie nowatorskich form zajęć w klubie, godną kontynuację dzieła stworzonego przez zacnych poprzedników.
Moi drodzy, kiedyś rozmawiałam z Hadesiakiem, nazywa się Maciek Juszczyk, nie mógł dzisiaj przyjechać. I tak nam się ta rozmowa, no, z mojej strony nie bardzo kleiła, tak jakoś, no, w każdym bądź razie trochę tak zaleciało naszym taką, no, nie powiem gastro, no, wszystko jedno, gastrycznie. A Maciek mówi, a czegoż się pani tak za przeproszeniem znęca nad sobą? Przecież my razem chodzili do szkoły, no to co? I fajnie było. No to moi drodzy, witam was, tych, z którymi to razem chodziłam do szkoły, moi drodzy, i było bardzo fajnie. To znaczy ja trochę na przerwie wchodziłam do innego gabinetu, a wy do innego. W każdym bądź razie, ale to było bardzo sympatyczne. A teraz już zupełnie serio, krótko. Podzielam radość, wyrażam radość, no już taką radość, że w ogóle nie mogę się opamiętać, a mi nie wolno się wzruszać. Moi drodzy, dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się, że 45-lecie zaistniało. Miejcie siłę, moi drodzy, kontynuować. Zawsze do znudzenia książki piszą i ja powtarzam. Jak się podetnie korzenie, to drzeweczko umiera. Moim marzeniem jest, żeby to, co się teraz dzieje w Hadesie, żeby ono trwało i żeby młodzież, ta dzisiejsza młodzież, którą podziwiam, żeby ona wynosiła z Hadesu tyle przeżyć, ile wynosiło pokolenie, które miałam zaszczyt uczyć w tej szkole. Dziękuję, panie dyrektorze, za udostępnienie mikrofonu.
Dosłownie tylko jedno zdanie, bo nigdy długo nie lubiłem mówić. Nie, nie, nie potrzeba mi.
Proszę państwa.
W poniedziałek usłyszałem z okazji Dnia Nauczyciela zdanie roku. Taki maluszek zapytany przez panią, co myśli o nauczycielach, mówi tak. Gdyby nie było nauczycieli, to świat byłby bardzo niemądry. To ja sobie dośpiewałem dzisiaj tak. Gdyby nie było Hadesu, to dośpiewajcie sobie sami.
Szkoda była, żeby rozwinięte.
Rozwinięte może być, bo pani profesor mi podpowiada. Nie podcinajcie tych korzeni, tak jak pani profesor prosiła. I spotkamy się tutaj za 5 lat, tak jak jesteśmy w tym składzie, plus jeszcze następne pokolenia po was, które tu przyjdą.
Przepraszam, czy będą występy, bo ja chcę wystąpić.
Będą występy, będą Najbardziej mi się podoba to, że to jest piątek między 5 a 8, bo myśmy zawsze tu w piątek między 5 a 8 siedziały z panią profesor i młodzież nie tylko bieżąca przychodziła tutaj do nas dosłownie, bo oni przylegali do nas, żeby do ucha nam powiedzieć to, czego czasem w domu się nie mówiło.
To jedna z założycielek klubu, kiedy to powstawał, była wtedy jeszcze uczennicą. A mam na myśli panią Jadwigę Nocoń-Kościółek. Tak, proszę bardzo, do nas tutaj na scenę.
Pani profesor, pani pozwoli, że wręczę pani taką płaskorzeźbę, praca artystyczna pana Latosa, który przedstawia ratusz sandomierski. Symbol mojego rodzinnego miasta, bo to wszystko tego miasta się zaczęło. Pani profesor, bardzo proszę przyjąć ten upominek. Myślę, że będzie przypominał nasze kontakty. No i w związku z tym, że jest to 45-lecie klubu Hades, a pani profesor jest cały czas symbolem tego lecia, to pozwólcie państwo, że wręczę kosz kwiatów, w którym jest 45 sztuk złocistych gerberów.
Ja już mam tyle pamiątek od druha Adamczaka, że głowa mała i są takie cudne. No i ta zagadka naszych relacji po prostu zostaje jakąś zagadką. Bo ja byłam zawsze starsza druhna. Oni tak po tych namiotach coś tam robili. Takie tam były, takie skutecznie. Takie tam były. Potem przybiegali do mnie. Jeden nawet przybiegł i mówił: druhno, o matko, ja ją trzymałem za rękę, ale to nie ta.
Każdej nocy jest koncert, zatrzymajcie się w domu, Eurydyki tańczący, zanieśli pierwszy promień rzuci sługą na ściany, niech was tulą w ramionach Orfeusze i ja. Płyną gwiazdy jak stulecia, noc konary mgły rozwiesza na tańczące koronkowy rzucasz Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy
Publiczność siedziała, tak jak powiedziałam, tutaj, gdzie w tej chwili ja siedzę. Patrzyliśmy sobie, tam było pianino, to, które stoi obok, wierzba, no i były popisy recytatorskie, trochę muzyki i dyskoteka w salce obok, w harcówce. Po 20 latach został Hades przebudowany, no i mamy salę teatralną, mamy harcówkę i hacjendę, czyli kawiarenkę. I tak, starsi hadesiacy, tacy najstarsi, oni z sentymentem wspominają ten Hades, ten pierwszy. Brakuje im wierzby, brakuje im półmroku, brakuje im tej ciasnoty. A my mówimy tak, no ale słuchajcie, no przecież nie możemy zostać przy starej wierzbie, ona była piękna, ale w tej chwili ta tablica interaktywna tam musi być, bo my robimy prezentacje multimedialne, bo my to wykorzystujemy w programach tak samo. I wiesz, mi się na przykład to tak podoba, że to jest takie zderzenie tego, co było i tego Hadesu współczesnego. I to naprawdę widać na ścianach stare malowidła, czyli historia Hadesu, na scenie współczesny Hades, obok wierzba namalowana, bo tej prawdziwej już nie możemy mieć, bo się rozsypała w proch, ale obok właśnie ta tablica interaktywna. I to wszystko tak współistnieje. 45 lat współistnieje.
W ciągu 45 lat musiały następować zmiany, bo inna młodzież przyszła do szkoły.
No. No pewnie, ale to jest konieczne. To jest absolutnie konieczne. My musimy iść z ruchem czasu i tak musi być, że musi być tam i ten telewizor, i wideo, bo my to wykorzystujemy także w programach, nie tylko tak, żeby edukować, no nie? Tylko wykorzystujemy w programach. Czasami są piękne. Prezentacja, muzyka, siedzimy w inną stronę. Ustawiona jest widownia w poprzek. Ustawione są stoliki i my przy stolikach i patrzymy trochę na scenę, trochę na tablicę. Coś tam się dzieje. Także są takie w sumie nowe możliwości dla uczniów i to jest właśnie bardzo dobre.
Działam, działam, działam. Podziękowania w postaci dyplomu.